Lili, przyniosłaś chipsy? Tak, ale nie dla ciebie. Sknera z ciebie, wiesz? Mi to lata. Hi, hi, hi. Mm-mm. Teraz mnie nie zobaczysz. I do tego nie usłyszysz. Jestem geniuszem zła. Nie odwracaj się! Gdzie moje chipsy? Och, to na pewno sprawka Jareda. Tak jakby ma rację. Zostańcie z nami. Mamy więcej ciekawych trików. Hej, zamówiłam nam frytki. Moje ulubione! O, ty pierwsza. Czym są frytki bez keczupu? Tak, caluśki keczup. Wow, nie za dużo go wylałaś? Co? Nie, jeszcze nie skończyłam. Nie lubię, gdy w nim pływają. Ja wolę swoje maczać. Co oznacza, że muszę mieć miejsce na keczup. Okej, krawędzie pozaginane. Teraz jest miejsce na keczup. Widzisz? Zrobiłam mini tackę na przyprawy. Jak se tam chcesz. Co ja mam na dłoni? Skąd się wziął keczup? No super, denko pudełka przecieka. Zaraz frytki się O, matko, <laughs> coś ci się wysypało na twarz. A mówiłam, że lejesz za dużo keczupu? Haha, bardzo śmieszne. Ale mam jeszcze hamburgera. Ugh, ten dzień. Czy może być jeszcze gorzej? Sofia, przyniosłam Raffaello. Cieszę się, że siedzę obok ciebie. Lepiej się rozpakuję. Oby nie było nudno. Na początek dawka cukru. Dzięki. Strasznie ciężko się otwiera. Dawaj! Jakby było zaklejone. Wtedy Pangea rozpadła się. Naprawdę? Macie moje zasady za nic? O nie, bądź naturalna. Udawaj, że słuchasz. Co tu się wyprawia? Słodycze! Nie może ich zabrać. Normalnie serce mi stanęło. Gdzie to ja? To niesprawiedliwe. Balsam wygląda jak mój cukierek, ten sam rozmiar. Daj mi chwilkę.
Najpierw otwórzcie balsam i wybierzcie łyżeczką zawartość. Jak będzie pusto, wsypcie słodkości do środka. Idealna kryjówka, prawda? Czemu ja na to nie wpadłam? Wow, to genialne! Ale dobre! Od razu mi lepiej. Jak już mówiłam, pora na przerwę. Co za hipokrytka!
Wszystkim szczęki opadną od mojego pysznego obiadu. Sekret tkwi w świeżych składnikach. Uuu! O, kurczak jest gotowy. Pyszności moje! O, deczko suchszy niż planowałem, ale i tak będzie dobry. Jakoś to naprawię. O, dlaczego zegarek nie zadzwonił? Wykręciłeś mi kiepski numer, panie Tiktaku. Muszę coś wymyślić. Już wiem! Jestem genialny! Halo? Chciałbym złożyć zamówienie. Dzięki! O, szybko! Bardzo dziękuję! Pachnie znacznie lepiej od mojego. Prawda, że piękne? Na talerzu wygląda jak mojej roboty. Gość idzie! Ua!
Coś tu ładnie pachnie. Dla mnie?
Sam zrobiłem! Podmuchaj, bo gorące!
Och!
Trochę się rozlatuje, co?
Można tak powiedzieć. Chyba się najadłam. Ale bardzo smaczne. Hej, pokażę ci sztuczkę. Gotowy?
Weźcie tortillę i natnijcie w połowie. O tak. Na każdą ćwiartkę połóżcie składniki. Mogą to być warzywa albo przyprawy. Teraz każdą ćwiartkę złóżcie tak, jedna po drugiej i ostatnia. Idealnie, teraz nic nie wyleci.
Proszę. Smaczne, prawda? Już nigdy nie zjesz tako jak wcześniej. Och, moje ulubione lody. Podwójna porcja to jest to. Doskonałe.
A z ciasteczkami będą jeszcze lepsze. O tak, uwielbiam taką posypkę. Czekolada pasuje do truskawek, prawda? Trzeba to zweryfikować. Mogę trochę? Proszę. Uch, ale z ciebie sknera. Przynajmniej mam mleko. Chociaż coś. Chwileczkę. Mam najlepszy pomysł na świecie. Zaraz wracam. Rozgniatamy. Chcemy zrobić okruszki. A teraz chwytamy za nożyczki i odcinamy brzeg opakowania. Zobaczcie, jak pięknie pokruszone. Tyle wystarczy. A teraz czas na zabawę. Po prostu wlejcie trochę mleka do torebek. A później włóżcie do środka patyczek. Do każdego po jednym. Uwielbiam mleko. Abracadabra. Czary mary. Widzicie? Już zamrożone. O, już zjadłaś lody. Na szczęście ja mam ich mnóstwo. Moje własne lody Oreo. Ale pyszne. O, całe roztopione. Wow! Coś cię tu zaciekawiło, co? Nie, czekaj, proszę! A on zaprosił mnie na randkę. Oczywiście, że się zgodziłam.
Zobacz, co dla ciebie mam! Chcesz jedno? Ja już zaczynam. O, dostałem dodatkowy sos! O, tak. Co? Tu przecież miały być krewetki. Zamówiłem makaron z krewetkami, prawda? O! Już wiem, co zrobię. Aktywacja wizji rentgenowskiej. Bingo. Wszystkie są na samym dnie. Uwaga, zbliżam się.
Pa. A! Co ty wyprawiasz? Wcale nie musisz tak kopać. Patrz. Wystarczy, że otworzysz boki, a z opakowania zrobi się talerz.
Wow, ale super! O, chyba ją widzę. No i jest. O, ale za tobą tęskniłem. Dzięki.
Spoko, też sobie zjem.
Żadnego jedzenia i picia? Wow, ile tu zmarnowanych pyszności! Nie wierzę, że zostałam przyłapana z jedzeniem. Chyba muszę to wyrzucić do kosza. Czekaj, wiem, jak możesz przemycić swoje przekąski. O czym ty mówisz? Oj, głuptasku. Już ci pokazuję. Podejdź tu, a wszystko ci powiem. Potrzebujesz takiego opakowania po mokrych chusteczkach. Najpierw je wyciągnij, a potem włóż do środka swoje słodycze. Ja wybrałam Oreo. Upchnij tyle, ile się zmieści. I już! Wystarczy zamknąć. Smacznego! Dobra, bierz ciastka i wracajmy do klasy.